Na fizyce, badając różne zjawiska, niezbędne będzie, aby wykonać różne pomiary. Jak je wykonywać, jak oszacować wynik i w końcu jak je przeprowadzić i jak ten wynik odczytać. To będzie tematem tej lekcji. Zapraszam! Na początek zastanowimy się, jak zmierzyć długość, na przykład pokoju. Ta umiejętność może Ci się przydać w dorosłym życiu, gdy będziesz planować remont. Jak to zrobić? Jak zmierzyć długość jakiegoś pomieszczenia? Po pierwsze, możemy użyć odpowiednio długiej taśmy mierniczej. Przyłożyć do podłogi równolegle do ściany i odczytać wynik, który będzie dość dokładny, bo miara ma podziałkę do jednego milimetra. Co wobec tego może nam utrudnić pomiar? Na przykład listwa przypodłogowa. Jeśli ze względu na listwę przyłożymy taśmę nie do podłogi, a do ściany nad listwą, może się okazać, że nie udało nam się jej poprowadzić idealnie poziomo, równolegle do podłogi na całej jej długości. Załóżmy, że nie mamy taśmy mierniczej, ale zamiast tego dysponuję miarą krawiecką. Jak to wpłynie na dokładność pomiaru? Stosując ten przyrząd napotkamy na dodatkowe trudności. Na przykład to, że taki centymetr krawiecki jest zwykle dość krótki, więc nie wystarczy do wymierzenia całej długości ściany i będzie trzeba go przykładać kilkukrotnie, starając się jak najdokładniej zaznaczać koniec każdego mierzonego odcinka. Tego typu miara może się też nieco rozciągać, zniekształcając wynik. Ale powiedzmy, że mierzone przez nas pomieszczenie to kuchnia lub łazienka, a my dysponujemy jedynie linijką. Możemy na przykład zmierzyć długość jednej płytki podłogowej, a następnie przemnożyć to przez liczbę płytek leżących wzdłuż interesującej nas ściany. W takiej sytuacji niepewność wyniku jeszcze bardziej wzrośnie. Dokładność linijki to jeden milimetr, więc niepewność pomiaru obliczymy mnożąc jeden milimetr przez liczbę płytek. Problemem są też fugi między płytkami, które też nie zawsze mają jednakową grubość. To wszystko sprawia, że pomiar linijką będzie najmniej dokładny. Jak wobec tego zwiększyć dokładność pomiaru? Jedną z najprostszych metod jest wykonanie pomiaru wielokrotnie i obliczenie średniego wyniku. Dodając do siebie wartości kolejnych pomiarów i dzieląc przez ich liczbę, może się zdarzyć, że na kalkulatorze wyświetli się nam liczba mająca wiele miejsc po przecinku. Ale nie możemy jej po prostu przepisać jako naszego ostatecznego wyniku, bo podając taką liczbę z tyloma miejscami po przecinku, podajemy długość zapałki z tak dużą dokładnością. A przecież dokładność linijki to tylko jeden milimetr.
Dlatego musimy wynik zaokrąglić, bo zasada jest taka, że wyniki pomiarów i obliczeń podajemy tylko z taką dokładnością, na jaką pozwalają dane. Zaznaczone kolorem cyfry to tak zwane cyfry znaczące. Nie zaliczamy do nich zer występujących na początku lub na końcu cyfry. Gdy pomiary są mało dokładne, stosuje się zaokrąglenie do jednej cyfry znaczącej. Przed rozpoczęciem pomiarów warto najpierw zastanowić się, jakiego spodziewamy się wyniku. Z jednej strony pozwoli nam to na dobranie właściwego przyrządu pomiarowego, a z drugiej, gdy już wykonamy pomiar i znacznie odbiega on od tego, którego się spodziewaliśmy, koniecznie trzeba zastanowić się, skąd ta rozbieżność, gdzie popełniliśmy błąd. Wykonajmy przykładowe zadanie. Załóżmy, że chcemy kupić sztabkę złota w kształcie prostopadłościanu i chcemy sprawdzić, czy to rzeczywiście złoto. Jedynymi przyrządami, jakie mamy przy sobie, są waga i linijka. Przed dokonaniem transakcji sprawdziliśmy też, że jeden centymetr sześcienny złota ma masę dziewiętnastu gramów. Zanim zaczniemy pomiary, warto się najpierw przygotować, sporządzić tabelę, w którą będziemy wpisywać wyniki. Warto też sporządzić schematyczny rysunek, na którym zaznaczymy mierzone parametry, które zastąpią nam szczegółowy opis słowny. Aby mieć pewność wyników, nasze pomiary przeprowadzimy trzykrotnie, a następnie obliczymy średnią, którą zaokrąglimy do dwóch cyfr znaczących. Teraz wystarczy obliczyć objętość, mnożąc średnią długość, szerokość i wysokość. W przybliżeniu otrzymana przeze mnie wartość to dwanaście centymetrów sześciennych. Skoro jeden centymetr sześcienny złota waży dziewiętnaście gramów, to sztabka o objętości dwunastu centymetrów sześciennych ważyłaby dwieście dwadzieścia osiem gramów, a według naszych pomiarów jest to tylko nieco ponad pięćdziesiąt gramów. Ktoś ewidentnie próbuje nas oszukać. Być może ta sztabka w ogóle nie jest ze złota, a może i jest złota, ale pusta w środku. Tak czy inaczej, kupno tej sztabki złota to kiepski interes. Zapamiętaj najważniejsze. Jedną z metod zmniejszania niedokładności pomiaru jest jego wielokrotne powtarzanie. Po kilku pomiarach obliczamy średni wynik pomiaru. Aby uniknąć poważnych pomyłek, warto najpierw oszacować wynik pomiaru. To znaczy zastanowić się, jakiego mniej więcej wyniku można się spodziewać. Cyfry znaczące to wszystkie cyfry danej liczby z wyjątkiem zer na początku i na końcu. Wyniki pomiarów będziemy zaokrąglać na ogół do dwóch cyfr znaczących. Wyniki pomiarów wygodnie notować w tabeli. Należy pamiętać o zapisywaniu jednostek mierzonych wielkości.